Cześć, tu Boss, witam was w odcinku trzynastym w naszej ostatniej, trzeciej części. Zajmiemy się wnętrzem, skończyłem w końcu ten przeklęty dach, potem wam go pokażę na końcu wszystko, całość. Ok, jesteśmy na piętrze. Tutaj mamy schodki z tej strony, a z tej strony będzie, że tak powiem, taki gabinecik naszego pana profesorka. Heh. Okej, tutaj mamy jakiś schowek, nie wiem, tutaj jakieś... Można mu książki puścić. Tutaj będzie mieć biurko. Ach, nie mam kilof. Znaczy się siekiernia. Tak, siedzenia akurat w tym domie robimy kamienne. Tutaj ma takie biurko. Możemy mu stryknąć gdzieś latareczkę, tutaj takie coś. Jakoś może bardziej pooświetlić tutaj dom. Raz, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj coś na zewnątrz. Oświetlić też trochę, nie? Żeby w nocy było fajnie, fajny efekt. A może być tutaj. Co tu jeszcze możemy puścić? Gdzie tu mam obrazy jakieś? O. Jakiś tutaj obrazek. Gdzie tu jest środek? Tu jest środek. Jakiś taki fajny, duży obraz. Okej, mamy jakiś tam obrazek, okej. Dobra. W sumie tak by było na górze, no. Więc zejdziemy teraz na dół. Zajmiemy się dołem. Ach, tutaj mamy przejść, przestrzeń dużą. O, czyli tutaj jak mamy takie coś bez szyby, to normalnie powinno być okno, ale nie ma. Więc tutaj zrobimy naszą kuchenkę. Ulubioną. Gdzie jest crafting? Tutaj jest. Ok, potrzebujemy cobblestone. Bo tu nie drewniane tym razem, tylko cobblestone. Ok, coś takiego. Nie wiem, zamuruję tutaj. O, postawimy tutaj gdzieś świeczuszkę i się będzie, niech się pali. A, bardziej się tak w środku fajnie wygląda. Możemy usunąć. Ok. I taką mamy kuchenkę. Dalej, zrobimy telewizor. Tak jak to było w tamtym odcinku, tylko ym, zrobimy go trochę inaczej. W sumie najpierw to może zrobimy gdzieś tutaj stół, taki dla wszystkich. Ym, Jakby go tutaj zrobić? Na trzy. Zaraz, zaraz, zaraz. O jedno dalej. Ok, tutaj ym, zakładamy nasz stolik taki drewniany. To nasze siedzenia, ok. O, źle znowu postawiłem. Trochę długo się rozwalają te schody, no ale jak się już rozwalają. Ok, tutaj możemy gdzieś oświetlić na tym poziomie. Może być i na tym. To samo tutaj. Co, można świeczuszkę postawić na środku stołu. Albo coś tu innego, nie wiem, wymyślić. Okej, niech jest. O, tutaj mamy takie fajne miejsce. To tu możemy jakiś fajny obrazek postawić. O, jest jakiś fajny na trzy czy coś. Na pewno coś tu jest. Dawaj. Się te wszystkie moje obrazy zmyły. Był taki jeden obraz. Ja nie wiem, gdzie on jest. Coś nie chcę pokazać. Nie, bo to niesymetrycznie. To czekajcie, znajdę ten obraz, za chwilę do was wrócę. Dobra, nie mogę znaleźć takiego fajnego obrazu. Szukałem i szukałem. Niech już tak zostanie. Takie trzy obrazki tutaj postawiłem. Okej, co by tu jeszcze można było postawić gdzieś? Co tutaj jeszcze mam? Aha, łóżka tutaj mam. A ja nie wiem, gdzie sypialnię zbuduję. Ha. To jest najciekawsze. Dobra, to może bez tego. Okej, i teraz zrobimy telewizor. Jak tutaj mamy? Okej, tutaj. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To szóste. Okej, mam naszą plazmę. I szukamy obrazka odpowiedniego.
A to znowu może potrwać, więc poczekajcie chwilę. A dobra, już jest. Tak, oświetlimy jakoś tutaj telewizor. Bardziej. Bo tutaj mamy i tak ciemno. I tak, będzie nam potrzebne drzewo. No, zrobimy. Czemu by nie? I to oczywiście. Zabieramy drzewo. Ok, i nasz fajny stół. Ok, mamy stolik. O, nie, nie zabrałem wełny, więc poczekajcie chwilę, zabiorę wełnę i zaraz do was wrócę. Dobra, jestem. Mam trochę zielonej i czerwonej wełny. Green wool, red wool. Więc zrobimy takie dwukolorowe. Naszą dwukolorową kanapę. Ona się zaczyna od tąd, tu, tu, tu. O, jakie kolory. Okej, będzie trochę inaczej. Mamy naszą sofę dwukolorową tym razem. No i to by było na tyle naszego wnętrza. Chyba że tu jeszcze może coś postawimy. Aha, musimy zrobić jeszcze wejście, tutaj zapomniałem. E, usuniemy to, bo trochę będzie śmiesznie wyglądać. Co, już się noc zbliża? Hm. Nie, chyba nie, już tak dziwnie. A no już ciemno się robi. Tak, więc bierzemy półkamyczki. Kto mnie tam blokuje z tyłu? Owca. Nie denerwuj mnie, bo krzywo zbuduję. Okej, i zakładamy drzwi. Gdzie są drzwi? Tutaj. Nie masz prawa tutaj wchodzić. Jeszcze oświetlimy na koniec. Okej, tak. Do tego domu jeszcze nie robiłem nigdy. O, co to spadły? A, to tak faktycznie. Wyrównałem trochę teren. Bo tu nad kolejnym projektem pracuję. Też będzie fajny nawet. W sumie wszystko tutaj jakieś mi się podoba. Okej, idziemy tutaj dalej. I tak, i to by było na tyle. Oświetliliśmy budynek.
No niestety, dom bez sypialni. Nie mam gdzie tutaj położyć łóżek. Co prawda można zamiast tego zmienić na sypialnię, ale niech już jest. W sumie tutaj jakieś coś. Jakieś chociaż jedno, no nie? Niech sobie jest. No nie mam pni? A, co ja zużyłem? Dobra. Więc prześpimy się w naszym łóżku i pokażę wam cały dom, jak wygląda. Najpierw w środku, a potem na zewnątrz. Ok, tak mam górę. Tutaj mamy nasz balkonik. Tak. Ok, nasz obraz tutaj ładny. Idziemy na dół. Tutaj wygląda jak na dole. Jest cały stół rodzinny, obrazki tak fajnie wyglądają tutaj. A można zrobić więcej we wnętrzu, nie mam sprawy, jakby tam wolicie. Ok, idziemy na. Oddalimy się troszkę i tak wygląda nasz dom. Otrudziłem się nad tym dachem sporo, ale on wygląda tak. Nie wiem, tutaj górę ściąłem, bo tam był wyżej ten wierzchołek, ściąłem górę. No i to by było na tyle naszego trzynastego odcinka. Także oglądajcie mnie dalej. Myślę, że się podobają nasze, moje budowle wam. Możecie wykorzystać w waszych projektach, co nieco tam wszystko. Specjalnie pokazuję. Ok, i to by było na tyle. Tak więc żegnam się z wami. Żegnam was boss. Subskrybujcie, opisujcie, komentujcie. No, <laughs> łapy w górę. Na razie!